O wiosnę z teatrem, jeżeli mogę zapytać najpierw Państwa, bo to taki maraton dla aktorów, prawda? Bo trzy miejscowości, trzy wieczory, ale satysfakcja z tego jest.
To nie jest kokieteria. Wolę grać poza Warszawą. W takim miejscu jak tutaj, czy jak wczoraj, to się czuje, że ci ludzie przychodzą naprawdę, bo chcą. Bo chcą. Ktoś im to oczywiście ten pomysł poddaje, żeby, że jest taka wiosna. No właśnie to jest pomysł świetny, że jest. Ale oni to kupują. No przecież dzisiaj było tyle ludzi i rzeczywiście i, i chcą. I nie idą, że siadać, nie siadają na widowni, mówiąc, no baw mnie teraz. Bo taki jest rytuał dzisiejszego biznesu.
Bo się nudzę, bo nie mam co ze sobą zrobić na przykład, prawda?
Tak. A ludzie chodzą często, bo trzeba odhaczyć to, że aha, raz w miesiącu do teatru.
Ktoś zapyta, na czym ostatnio byłeś w teatrze.
Tak. To, to, a nie, a tutaj zupełnie jest co, in, co, co innego. To jest przyjemne. To jest bardzo przyjemne. Bo najważniejsza jest publiczność, kiedy się ją czuje, słyszy.
Bach mówi, że tu jest dobra publiczność. Dlatego Händel mówi, o tak, to bym, tu bym wystawił Mesjasza. To, to, to. Ja uważam, że każda publiczność to nie jest Biłgoraj, czy tam Warszawa, czy tam... Ja uważam, że człowiek, który jest spragniony sztuki, czegoś, co chce i przychodzi z własnej przymuszonej woli, to przychodzi po coś. No i próbujemy mu dać to wszystko.
Ja myślę, że w tych wszystkich, te wszystkie trzy spektakle bardzo, to, te spotkania z publicznością były bardzo przyjemne. Odczuwało się ich serdeczność, jakąś wyjątkowość, natomiast w, tak jak w Biłgoraju, no nie było w żadnym z tych miast. To było wspaniałe. Dzisiaj naprawdę była wspaniała publiczność. Mówiliśmy o tym w garderobie, reagująca na, również na takie rzeczy cienkie, na takie, które, na które stosunkowo rzadko są reakcje, więc to jest komplement pod adresem publiczności Biłgoraja.
Raz, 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 raz.
Bo te tacy będą potrzebne jeszcze.
Tak, tak, tak. Są.
Włączasz muzykę.
Mhm.
Ten czwarty track włącz.
Moment, moment, tylko co zapiszę.
Ostrygi z Londynu. I włączasz, i wchodzi, wchodzi Händel. Czyli na słowo z, y, spotkają się dwaj najwybitniejsi muzycy.
To sztuka o, no myślę jednak mm, samotności tych, co kiedyś, ale można ją trochę na dziś przełożyć.
No tak, jak wszystko, no. Wypalanie artysty, kasa, zero przyjaźni, samotność, bez rodziny. To wszystko, no.
Jeszcze na spokojnie, teraz kosztują majątek.
Mój majątek, bez obawy, ale mam jeszcze tu trochę.
Śmiać jak najgłośniej, żeby zagłuszyć choćby te miernoty, które wykonują moją muzykę. Samemu śmiać się jak najgłośniej, proszę. No właśnie! Jemu! Jemu! Chciał mnie wygryźć! Mnie nikt nie wygryzie! Nikt, zrozumiane? Nikt!
Miejsc wolnych było jeszcze na końcu. Liczę, że jutro będą zapełnione, jako że Państwo wróciwszy do domu, sądząc po tak hucznych brawach i tak serdecznym przyjęciu naszych e, aktorów z teatru e, z Krakowa, e, powiecie swoim znajomym, co się tu dzieje w Centrum Kultury i że warto tutaj przyjść i jutro będziemy, jesteśmy przygotowani. Od razu mówię, około pięćdziesięciu krzeseł co najmniej mamy w tym momencie do Państwa dyspozycji. Czyli jeżeli będzie więcej osób niż pomieści, może niż miejsc siedzących na sali dzisiaj, jutro dostawimy krzesła, a w niedzielę to już na pewno, jako że mamy filozofię po góralsku. Prosimy, prosimy. Możecie sobie wykorzystać rozmowę, jak wrażenia po pierwszym spektaklu. Jak było, powiedzcie?
Mam umowy
Świetnie wyszło na ten Kraków, doskonale. Na stojąco dostali też, no.
Nam Warszawa.
Ale byli tak spoceni, zgrzani, okazuje się, że oni tam szaleją. Więc powiedzieli, że jadą do hotelu wziąć prysznic i wracają. Także lada moment będą.
No nie, ale to, to, to trzeba na równo. To trzeba...
Mogę, dobrze. Ja, ja ten, ja.
Już, spóźniony gość, proszę Państwa, on wam co powie, już.
Co mamy zrobić?
Panie dyrektorze kochany, mamy problem z łącznością.
Co pani powie?
Wywala nam cały czas łączność. Także walczymy.
To idzie, to idzie wirtualnie, czy to idzie kablami?
To idzie kablem, ale takim bardzo specjalnym kablem telefonicznym.
Co robimy?
I no na razie walczymy.
O właśnie, możemy je przyciągać albo, albo zarzucić gdzieś, albo spiąć
No ale, ale możemy je...
Tak, tak, o.
jakoś.
Ja myślę, że to nam posłuży po prostu w tym momencie.
Spiąć.
Nie ma takiej możliwości, żeby aktor nie wiedział, z jaką publicznością ma do czynienia. Czy ta publiczność interesuje się tym, czy się nie interesuje, czy udaje po prostu, no gada, prze, nie ma tej ciszy tak zwanej. Tutaj jest. Dzisiaj, wczoraj, to było.
Prawda? Bo i tak, i tak sprawa idzie, idzie o to, że
Ja pamiętam właśnie taki moment, który tu jest, który uwielbiam. Jak mnie nienawidzą, jak ją wyrzucam. To wtedy mnie nienawidzą. Ja potem idę do tego monologu i mówię, że... I tak patrzą na mnie inaczej. I wiem wtedy, i aktorzy to wszyscy wiedzą, że to je, są emocje yy, wśród ludzi, którzy na nas patrzą. I to, i to jest to.
Położyć na podłodze, chociaż to się ubrudzi.
mamy już drugą wiosnę, czyli nie, nasz, nasz życiorys nie jest tak długi, to życiorys tej imprezy, czy, czy tradycja tej imprezy, niemniej jednak, żeby w tym mieście, w Biłgoraju, w Janowie i w Tomaszowie zjawili się właściwi ludzie, właściwe <laughs> propozycje repertuarowe. Wymaga to pewnego zachodu, ale jak powiedziałem, nie miałem w tym momencie, nie miałem do tej pory, do tej pory sytuacji, w której koledzy powiedzieli, nie, gdzie do jakiejś tam dziury, do Biłgoraja, do Janowa, my gramy w Teatrze Narodowym, my gramy na scenę w Teatrze Starym.
Pan zechce powiedzieć, czy przeżył miłość od pierwszego wejrzenia?
Proszę?
Czy przeżył pan miłość od pierwszego wejrzenia?
No pewnie, że tak. O, już parę lat temu ładnych. To była z pierwszego wejrzenia, żeby pani wiedziała. Tak się zakochałem, że musiałem się rozwieść później.
Przepraszam bardzo, mam jedno pytanie. Czy pani wierzy w miłość od pierwszego wejrzenia?
Nie bardzo. <laughs> Nie.
A dlaczego?
No uważam, że w moim wieku to się człowiek kieruje trochę rozsądkiem, ale młodzi nie chcą się kierować rozsądkiem, tylko właśnie wierzą w miłość pierwszą, od pierwszego wejrzenia. Uważam, że takie zjawisko nie istnieje.
Dziękujemy bardzo.
Przepraszam, ale jem cukierka.
Czy wierzy pani w miłość od pierwszego wejrzenia?
Powiedz, że też nie wierzysz jak ja.
Oczywiście, że wierzę w miłość od pierwszego wejrzenia.
Czy wierzą panowie w miłość od pierwszego wejrzenia?
Naturalnie, że tak. Co to za miłość, jak pierwszego wejrzenia się nie, nie trafi?
Przeżył pan taką miłość?
Pewnie.
I jak?
No, długo nie trwała.
A pana zdanie?
No, ja bym podzielał właściwie tego pana, no bo, bo tak jest. Bo tak jest. Pierwsza miłość jest tak piękna jak pierwszy śnieg. Piękna, ale krótko trwa.
Jedno krótkie pytanie, czy wierzy pan w miłość od pierwszego wejrzenia?
Ha, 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 ha. Jak panią widzę, to wierzę. Wierzę.
A przeżył pan taką miłość?
O, to tak dawno temu. Ale znów muszę powiedzieć, że jak panią widzę, to czuję, że przeżyję. Tu w Biłgoraju. <laughs> Ale pan jest piękny. To. <laughs> Ja, to było tak dawno temu. Ja mogę pani powiedzieć, jak się poznaliśmy. To będzie dobrze?
Bardzo proszę.
To było na przyjęciu. Przypadkowo zupełnie. Pamiętam, że najpierw stanąłem obok niej. Nie. Najpierw ją zobaczyłem. Potem stanąłem obok niej. Potem e, usiadłem obok niej. A potem moją rękę położyłem na jej ręce. Tak wyglądała nasza pierwsza rozmowa. Hmm. No a kiedy siedzieliśmy już w moim samochodzie, cel podróży był... Ha. <laughs> Oczywisty.
N'oubliez jamais. I heard my father say, every generation has its way. I need to disobey. N'oubliez jamais. It's in your destiny. I need to disagree.
Cześć.
Cześć. Jak się spało?
E, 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 e. Na dole, w suterenie Studenci! Tak? Tak! Chyba zgadnę. No w każdym razie Charlie! Jaki to był numer? Jaki, jaki to był numer telefonu? Can't you see? You're everything I hope for. You're everything I need. A pracownikom tutaj w domu, tym, którzy nam od rana pomagali, ustawić to całą tą zabawę naszą. I prosimy o jeszcze, bo zaraz to ściągamy.
Pan zechce powiedzieć, czy przeżył miłość od pierwszego wejrzenia?
Proszę?
Czy przeżył pan miłość od pierwszego wejrzenia?
No pewnie, że tak. No już parę lat temu ładnie. To była z pierwszego wejrzenia, żeby pani wiedziała. Tak się zakochałem, że musiałem się rozwieść później.
Przepraszam bardzo, mam jedno pytanie. Czy pani wierzy w miłość od pierwszego wejrzenia?
Nie bardzo. <laughs> Nie.
A dlaczego?
No uważam, że w moim wieku to się człowiek kieruje trochę rozsądkiem, ale młodzi nie chcą się kierować rozsądkiem, tylko właśnie wierzą w miłość pierwszą od pierwszego wejrzenia. Uważam, że takie zjawisko nie istnieje.
Dziękujemy bardzo.
Przepraszam, ale jem cukierka.
Dziękuję. Wierzy pani w miłość od pierwszego wejrzenia?
Powiedz, że też nie wierzysz jak ja.
Oczywiście, że wierzę w miłość od pierwszego wejrzenia.
Ten zawód to pasja, pasja i misja.
Misja, żeby?
Misja. No misja, żeby dzisiaj w tych trudnych czasach teatrem podpowiadać, pomóc odpowiadać na pewne pytania. Co ważniejsze na przykład, czy uczucie, czy pieniądze.
Przy szybkiej pracy, jaka jest ym, oczekiwana w telewizji, chociażby w takiej produkcji telewizyjnej, tam nie ma czasu na to, żeby, ym, no albo nie ma czasu, albo możliwości, albo nie ma chęci na to, żeby, żeby rzeczywiście było coś, co, się, co można nazwać kulturą. To nie jest kultura, to jest po prostu rozrywka.
Szybciej mów i nie potykaj się o kable.
E, właśnie, e, prawda?
<laughs> Tak jest. To są uwagi reżyserskie.
To są uwagi reżyserskie, więc trudno tutaj, e, na przykład młody człowiek się niczego nie jest w stanie nauczyć w takiego rodzaju produkcji, a człowiek już e, z pewnym doświadczeniem i, i z warsztatem, rzeczywiście wspaniały aktor, no nie wie, co ma ze sobą zrobić, e, prawda, na planie czegoś takiego, a musi z czegoś żyć. I ta sytuacja jest naprawdę przykra.
To dobrze, wejdź głośniej, bo żeby ludzie nie zaczęli klaskać.
To dosyć, dosyć trudna sprawa, bo wszyscy sobie zdajemy, zdajemy sobie sprawę, że kultura trochę nam spada. To znaczy, że my, że bardzo wiele spośród nas akceptuje sitcomy, interesuje się głównie serialami, czy estradą, czy łatwiejszą sztuką. W związku z tym, jeżeli się ma to, to pragnienie, tak jak my mamy je, i Wiesław, i ja, robienia czegoś, co daje ludziom coś, chcemy dać ludziom coś więcej. Żeby z nami myśleli, czy żeby się z nami wzruszyli rzeczą, nie boję się użyć tego wyrażenia, mądrą, jak, jakąś prawdą o człowieku, jakimś szukaniem sensu człowieka wobec dzisiejszego świata.
Eee, czy ty wisz, co robisz? A wisz, co w tobie siedzi? Jaki diabeł? Jaki anioł? No nie wisz! No to czemu się chwalisz, że wisz, jak nie wisz?
Zamiast być Jędrusiowi wdzięcznym, że go z omamienia uwolnił, to jeszcze go znienawidził. No, wej, widzicie, no tacy są ludzie. Ale Jędruś wydedukował.
To są głębokie prawdy i głębokie wskazania, jeżeli można je znaleźć. Jeżeli ktoś znajdzie w filozofii po góralsku, nie chcę cytować, bo jestem pełna, mam głowę pełną cytatów, co zrozumiałe, ale po prostu myślę, że to tak, żeby z, umieć znaleźć dla siebie to, co jest tam tak bardzo ważne, a równocześnie nadzieję, którą daje ta filozofia.
No nie trzeba owijać w bawełnę, bo trzeba prawdę rzec. Ze nas podhalański blachon, rzekę Władek Trebunia Tutka, od dziewcząt nie uciekał. I no jako trza ty ich do mądrości zaprawiał. No przecie przy głupiej babie chłop ty zgłupieje.
Wydawało mi się, że to tak będzie pewnie na chwilę. I później byłem sam zaskoczony, że to jednak się utrzymuje, a teraz jestem zaniepokojony, że właściwie no nie ma takiej zdecydowanej przeciwwagi poza naszymi takimi ogromnymi wewnętrznymi tęsknotami za tym, żeby ta kultura się stała. Ale przeczytałem takie Jedno z najładniejszych zdań, które mnie poruszyło ostatnio, Herberta, który powiedział taką rzecz. Zbyt łatwo uwierzyliśmy, że piękno nie ocala.
A więc zła wiadomość, proszę Państwa, to to, że o tej samej porze za rok będziemy Państwa zaganiali z ulic Biłgoraja do teatru znowu. A dobra wiadomość to to, że wreszcie skończyła się trzecia wiosna w Teatrze Kultury. O, i druga! Nie, druga, druga, tak, druga, nie, druga, druga. Ale to Państwo decydują, czy ja pomyliłem coś? Nie. Odwrotnie. Proszę Państwa, dziękuję Państwu bardzo. Dziękuję bardzo w imieniu organizatorów i Fundacji Kresy, jako głównego pomysłodawcy i organizatora tej imprezy. Dziękuję Biłgorajskiemu Centrum Kultury.
Możemy prosić o wrażenia po tych trzech dniach.
Bardzo mi się podobało. Jestem zadowolona, że byłam, widziałam. Zachwycona.
Wrażenia najmilsze, jakie widziałam. W Biłgoraju. Najprzyjemniejsze.
Było świetnie, było świetnie, naprawdę, po góralsku i filozoficznie.
Szkoda, że się skończyło.
Bardzo mile spędziłam czas, ubogaciłam swoją osobowość, także polecam na przyszłość wszystkim.
Brak słów. No nie, no było warto na pewno, na pewno, tak, wspaniałe, wspaniała uczta.
Właśnie to jest jedyne to, taki Biłgoraj dzisiaj, czy wczoraj Tomaszów, i pewno jutro Janów i inne miasta w Polsce i tacy no, ludzie pasjonaci, którzy ten teatr robią gdzieś w tych miejscach, jak, jak nasz zarządca Stefan Schmidt z, ze swoją piękną żoną Alicją, która tu jest obok nas. Zerknę. Jest. <laughs> I, i no, że to pasjonaci, no ludzie teatru i filmu, prawda? I to robią. No to, no bo mówię, to jest nasza pasja i misja.
Tym bardziej, że widownia oczekuje.
I dzięki temu, tylko chcę jeszcze to skończyć właśnie, że to jest, to jest taki wentyl dla nas, że y, ta publiczność, która dzisiaj była, a zdecydowanie chce tego.
Tak.
Jak chce, no to nam rosną skrzydła, nam się chce grać. Chce nam się grać.
Ja uważam, że każda publiczność to nie jest Biłgoraj, czy tam Warszawa, czy tam... Ja uważam, że człowiek, który jest spragniony sztuki, czegoś, co chce i przychodzi z własnej nieprzymuszonej woli, to przychodzi po coś.
W takim miejscu jak tutaj, czy jak wczoraj, to się czuje, że ci ludzie przychodzą naprawdę, bo chcą.
Te spotkania z publicznością były bardzo y, przyjemne. Odczuwało się ich serdeczność, jakąś wyjątkowość. Natomiast w, tak jak w Biłgoraju, no nie było w żadnym z tych miast.
Nie ma takiej możliwości, żeby aktor nie wiedział, z jaką publicznością ma do czynienia. Czy ta publiczność interesuje się tym, czy się nie interesuje, czy udaje po prostu, no gada, prze, nie ma tej ciszy, tak zwanej. Tutaj jest. Dzisiaj, wczoraj, to było.
To jest radość dla aktora, to są, to są skrzydła, które rosną, to, to, to radość, radość. No właściwie nie ma chyba większej radości niż, niż dobry kontakt z, z nadzwyczajną publicznością.
Ta publiczność, która dzisiaj była, a zdecydowanie chce tego. Jak chce, no to nam rosną skrzydła, nam się chce grać. Chce nam się grać.